W branży ubezpieczeniowej jestem od 7 lat. Zaczęłam od pracy w jednej z multiagencji, gdzie stawiałam swoje pierwsze kroki. Własną działalność prowadzę wraz z siostrą od 5 lat. Pochodzimy z Małdyt i zależało nam, żeby mieszkańcy mieli lepszy dostęp do takiego rodzaju usług. Ubezpieczenia są ważne dlatego, że w sytuacji nagłego zdarzenia chronią budżet przed nieoczekiwanymi wydatkami, na które w danym momencie nie możemy sobie pozwolić. Na przykład zniszczenie auta, domu, czy też wystąpienie choroby może wiązać się z ogromnymi wydatkami, gdy nie jesteśmy ubezpieczeni. Od samego początku jesteśmy nastawione na długotrwałe relacje z klientami. Nasza praca to nie tylko ubezpieczenia komunikacyjne. Ubezpieczamy domy, mieszkania, auta, życie i zdrowie klientów. U nas każdy dzień wygląda trochę inaczej. Pracujemy i w biurze, i w terenie. Nasza działalność obejmuje ubezpieczenie uczniów od NNW, grupowe pracowników, ubezpieczamy przedsiębiorstwa, lokale, floty pojazdów, a także uprawy rolne, sprzęty rolnicze. Prawdę mówiąc, ubezpieczamy wszystko to, co możemy ubezpieczyć. Do przygotowania ofert podchodzimy skrupulatnie i profesjonalnie. Często uczestniczymy w szkoleniach, bo zaufanie, jakim nas darzycie, napędza do ciągłego rozwoju naszych umiejętności.